Autor wielu publikacji i książek na temat masonerii. Pan doktor powie dzisiaj o zagrożeniach ze strony islamu i nowego pogaństwa. W tym momencie oddaję panu głos.
Ten mikrofon jest taki zdradliwy, tak niedobrze słychać? No to witam Państwa, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Maryja zawsze dziewica. Pod hasłem nowe pogaństwo kryje się przede wszystkim masoneria, natomiast można by to rozszerzyć. To znaczy powiedzieć tak, że Kościół w swoich dokumentach od wieków nazywa masonerię pomocnikiem szatana na ziemi, natomiast tych pomocników szatana na ziemi jest oczywiście więcej, na przykład islam. I te hasło nowe pogaństwo tutaj bardzo pasuje, dlatego że pogaństwo to my sobie kojarzymy z taką religią, w której się jakiegoś drewnianego bałwana czci. Natomiast poganie tak zaczynali, mieli tych drewnianych bałwanów coraz więcej, czcili słońce, księżyc i tak dalej. I w pewnym momencie zaczęli się tymi bogami wymieniać, bogów było coraz więcej. Pogaństwo dojrzewało, można powiedzieć, również teologicznie i dochodziło w pewnym momencie do wniosku, że jeżeli jest tylu bogów i oni są materialni, to znaczy cały świat jest Bogiem. Jeżeli cały świat jest Bogiem, to ja też jestem Bogiem. Jeżeli ja jestem Bogiem, no to chyba najbardziej. No i to głównie mówiły w różnych kulturach elity, ludzie sukcesu, ludzie wyjątkowo zdolni, wyjątkowo bogaci. Ja nie jestem jak ten motłoch, ja jestem kimś więcej, ja jestem Bogiem. I w ten sposób pogaństwo dochodziło do doktryny szatana i wszędzie przybierało dokładnie taką samą postać, czy to w Europie, czy w krajach arabskich, czy gdziekolwiek indziej. W Europie, na przykład w starożytnej Grecji i Rzymie przyjęło postać orfizmu, z którego później się wywiodła masoneria, czyli takiej elity, religii elit. I teraz tak, to co dzieje się dzisiaj z islamem, to co dzieje dzisiaj się z uchodźcami, to jak się nad tym tak zastanowić, no to widać tutaj jakiś plan, jakiś spisek. Nie do przyjęcia jest teza Oriany Fallaci, tej wielkiej Fallaci, tej wielkiej intelektualistki włoskiej, która wiele tutaj miała zasług, wiele wykryła, wiele rzeczy nazwała po imieniu, ale jakby nie mogła zrozumieć przyczyny.
Ona mówiła, bo ona to już widziała 20 lat temu, prawda? I mówiła, Europa jest głupia, Europa popełnia samobójstwo, Europa tak bardzo uwikłała się w polityczną poprawność, że zatraciła instynkt samozachowawczy. No, ale czy te tezy można powtarzać, czy można zakładać, że elity europejskie i nie tylko europejskie, że one tak tego wszystkiego nie widzą, nie widzą tych zagrożeń, nie widzą skutków i albo są bierne, albo wspierają ten proces. Oriana Fallaci już miała pewne podejrzenia, bo ona 20 lat temu mówiła, tylu ludzi przepływa przez morze. Oni już wtedy przepływali przez morze, tylko w mniejszych ilościach. I za każdą osobę trzeba zapłacić 10 tysięcy dolarów, a to są biedni ludzie. Skąd oni mają te pieniądze? Kto im daje? No takie pytania już wtedy zadawała. I oczywiście można od razu powiedzieć, że to wszystko zmierza do zniszczenia, całkowitego zniszczenia Europy, do wykorzenienia z niej wszystkiego tego, co chrześcijańskie, bo jakby analizy zjawiska prowadzą wszystkich do wniosku, że nie da się tego chrześcijaństwa, a przede wszystkim katolicyzmu stąd wyrugować i po prostu trzeba to wypalić do gołej ziemi. I oczywiście tutaj głównym działającym jest masoneria i to za chwilę udowodnię. Natomiast chciałem pokazać, że to się odbywa w trzech perspektywach. Perspektywa pierwsza jest związana z wydarzeniami, które miały miejsce w Europie w 406 roku. No, historia jest nauczycielką życia nie tylko dla dobrych ludzi, ale również dla złych ludzi. I Cesarstwo Rzymskie to była taka pierwsza Unia Europejska. No, ono coraz bardziej się rozwijało i im bardziej się rozwijało, było coraz słabsze. Otoczyło wszystkich swoich obywateli opieką socjalną, chleba, igrzysk, wina, oliwy dla wszystkich. Dobrobyt wzrastał i w pewnym momencie już nikomu nie chciało się pracować i nikomu nie chciało się służyć wojsku i zaczęli ściągać cudzoziemskich robotników w ilościach coraz bardziej przemysłowych. Znaczna część z nich zostawała, ale znaczna część z nich wracała do swoich krajów i swoich krain i opowiadała niestworzone historie o tym, jaka to jest tam gdzieś kraina mlekiem i miodem płynąca, nazywa się Cesarstwo Rzymskie.
I te opowieści wyrastały w legendy, jakby pojawiał się chęć wejścia w to królestwo, w tą krainę, wejścia w teren Unii Europejskiej, ale w pewnym momencie Cesarstwa Rzymskiego, ale w pewnym momencie Cesarstwo Rzymskie się zorientowało, że to jest pewne zagrożenie i postawiło wojska na granicach, które nie przepuszczały nikogo. Dzisiaj by się powiedziało, to tacy Straż Graniczna. I w 406 się rozpoczęła wielka wojna, najazd z drugiej strony na Cesarstwo Rzymskie i większość wojsk, wszystkie wojska praktycznie z granicy leżącej nad Renem zostały wycofane, rzucone do walki. I tego roku, 406, zima była bardzo ostra, Ren zamarzł. I nieliczni strażnicy, którzy stali tam na granicach, zobaczyli nagle falę ludzką, która idzie po lodzie, przekracza rzekę i idzie dalej. I ta fala była szeroka tak, że nie widzieli końców tej szerokości i długa tak, że nie widzieli, gdzie ona się kończy. I ci ludzie szli, a ci strażnicy patrzyli na początku zdziwieni, bo widzieli, że to nie jest wojsko, że tam idą kobiety, dzieci, mężczyźni, wozy, woły, psy. Później byli przerażeni tą ilością. I ta fala szła, szła i szła. I archeolodzy później dzisiaj napisali, że to nie byli agresywni ludzie, ale to byli barbarzyńcy. I w momencie, kiedy natrafiali na bogate miasta, opętywał ich jakiś demon, że mordowali wszystkich, gwałcili kobiety, palili domy i wiele miast, które w dokumentach wiemy, że one były. Znamy ich nazwy, archeolodzy nie potrafią znaleźć ich śladów, tak bardzo zostały zniszczone. Londyn został tak zniszczony, stolica Londyn, że przez 400 lat nie mieszkał tam ani jeden człowiek, były tylko zgliszcza. I ta fala szła, szła w kierunku Rzymu i nagle zaczęto się orientować, że wytwarza się coś takiego przerażającego, co historycy nazwali etniczną trąbą powietrzną, to znaczy całe ludy wkraczały na teren Cesarstwa Rzymskiego, a na ich puste miejsce przenosiły się inne ludy i w pewnym momencie te inne ludy zaczęły jakby wessane wędrować za tymi pierwszymi. I tak się zaczęło przemieszczać miliony ludzi i ostatni na końcu szli Hunowie, którzy przyszli aż z tych terenów, o których dzisiaj można powiedzieć, że to jest środkowa Rosja. Prawda? I w 406 przekroczyli Ren, w 410 spalili Rzym i Cesarstwo Rzymskie przestało istnieć. No i Wywołanie tego procesu, bo dzisiaj jakoś ten proces został wywołany, czy to się uda, czy się to nie uda, prawda, bo jest jakiś coraz większy opór w Europie, ale w każdym razie z takim zjawiskiem mamy do czynienia i nie widać, żeby były skuteczne przeciwstawienie się temu zjawisku, natomiast oczywiście na wiosnę ono się powiększy. Druga rzecz. W internecie pojawił się taki tekst humorystyczny, pojawił się jako fragment podręcznika historii obowiązującego w Polsce w 2030 roku, w którym jest napisane, że tak mają niby nasze dzieci uczyć za 30 lat, że tam za 15 lat. Napisane, że fala uchodźców w swoim czasie razem pod wodzą Kara Mustafy dotarła do Wiednia. Byli nastawieni pokojowo, chcieli lepszego życia i przyszli szowinistyczni faszystowscy Polacy i wymordowali biednych uchodźców, zabrali im wszystkie dobra i dzisiaj my przepraszamy za Sobieskiego i te jego ludzi. I teraz ten żart, znaczy ma w sobie jakieś ziarenko prawdy, możemy się spodziewać różnych rzeczy, bo już się nas straszy, że za islamofobię będą wysokie kary, że to jest gorsze zjawisko niż antysemityzm, ale ten żart też uświadamia nam jedno, że uchodźcy idą dokładnie tą samą trasą, którą szła największa w dziejach islamu armia Kara Mustafy, żeby zislamizować całą Europę, wyrżnąć chrześcijan. I wtedy było bardzo podobne zjawisko, które nie da się wytłumaczyć, jeżeli nie będziemy się odwoływać do teorii spiskowych. Czy pamiętajmy, że my jako katolicy wiemy, że szatan wciąż knuje spiski i właśnie używa ludzi jako narzędzi do ich realizacji, bo szła ta armia tą trasą przez Grecję, kraje bałkańskie, Węgry, na Wiedeń i chciała iść dalej. I nikt na to nie reagował. Austriacy się bali, Austriacy się przygotowywali, ale siły były niewielkie, bo wielu historyków szacuje tą armię Kara Mustafy na 300 tysięcy żołnierzy, a Austriacy dysponowali 10 tysiącami. I Europa odwróciła się placami, udawała, że nic się nie dzieje i udawała, że nie widzi możliwych skutków tego zjawiska. Niemcy próbowali Austriakom pomóc, ale pomogli w bardzo ograniczonym zakresie, wystawili drugie 10 tysięcy, ponieważ w tym akurat momencie zostali zaatakowani nie wiadomo czemu przez Francję. Na Węgrzech powstały dziwne ruchy, których skutkiem był atak na Austrię od strony Słowacji. I tylko państwo kościelne zareagowało, które wzywało do obrony Wiednia i które wystawiło swoich nielicznych żołnierzy. Państwo Wenecja, które miało dużo statków i na morzu gnębiło ten islam. Czy tak na marginesie ostatnio ukazała się taka książka we Włoszech, Historia Półwyspu Apenińskiego, i autor tej książki, włoski profesor, twierdzi, że Wenecjanie to są ludzie, którzy przybyli z nad Wisły, znaczy jeszcze przed chrztem Polski. Czyli że to by byli ich pradziadami byli nasi pradziadowie. No i Polska, która poszła, prawda, też z niedużą armią i wydawało się, że nie ma żadnej szansy i Jan III Sobieski, który dowodził tą bitwą, wysłał trochę tej piechoty niemieckiej na oczyszczenie pola, później puścił jeden oddział husarii na stracenie. Ten oddział husarii przeszedł przez armię turecką jak nóż, ale prawie nikt nie przeżył. Królowi chodziło o to, żeby sprawdzić, czy po drodze nie ma jakichś pułapek, wilczych dołów, pali. Turcy byli tak pewni siebie, że nic takiego nie zrobili i wtedy on puścił husarię i jazdę i po krótkim czasie z armii tureckiej nie zostało nic. I to zagrożenie islamskie na wiele wieków zostało zatrzymane. Natomiast miało to olbrzymie konsekwencje dla Polski, no bo niedługo umiera król Sobieski. I nagle się okazuje, że w Polsce pojawiają się dwa banki żydowskie, które rzucają olbrzymie pieniądze na przekupienie posłów, na akcję propagandową, na różne druki. Upowszechnia się wśród szlachty druk podpisany przez Augusta Mocnego, że on będzie najlepszym królem Polski, on Polskę wprowadzi do Europy, da porządek, nowoczesne prawo, dobrobyt i tak dalej, i tak dalej. I w efekcie tego August II Mocny Sas zostaje królem Polski i zarazem w tym samym czasie zawiązuje lożę masońską w Saksonii, która międzynarodową, skupiającą przedstawicieli masonerii wszystkich państw, w tym Polski, której celem jest doprowadzenie do tego, żeby Polska przestała raz na zawsze istnieć i przeszkadzać.
Dzisiaj bardzo dużo wiemy o tej loży, o jej działaniach. Jej plan był taki, że Polska przestanie istnieć w 1830 roku i tak by się stało, gdyby nie to, że August zmarł i to się trochę w czasie przesunęło. Natomiast w tym momencie warto powiedzieć o wydarzeniu, które miało miejsce stosunkowo niedaleko, czyli w 1278 szła armia tatarska przez Polskę, szła na zachód, olbrzymia, zabijając po drodze wszystkich, zachowując przy życiu tylko młode kobiety i młodych mężczyzn, żeby ich sprzedać na targach Azji, paląc wsie, paląc łany zbóż, wycinając w pień wszystko, znaczy sady owocowe, cokolwiek im stanęło na drodze. I Polacy tej armii nie mieli szansy, nie potrafili się przeciwstawić. Ona szła dwoma zagonami, jeden szedł przez Lublin i ten, co szedł przez Lublin, zatrzymał się pod Wąwolnicą we wsi Kębło i tam, oczekując na to, żeby reszta doszła, wyciągnęli z wozów łupy, w tym figurkę Matki Bożej, postawili tą figurkę na kamieniu, spędzili polskich jeńców i zaczęli tą figurkę profanować. A w tym czasie nieliczna polska armia, nastawiona na to, że zginą, ale przynajmniej na chwilę zatrzymają tą nawałę, zbliżała się do tego miejsca i Matka Boża, figurka Matki Bożej podniosła się do góry, zajaśniała światłem, przeniosła się na pobliskie wzgórze, zatrzymała się na lipie, oświetliła całą dolinę. Tatarzy wpadli w panikę, Polacy poczuli olbrzymie siły, prawda, widzieli, że Matka Boża jest za nimi i rozpoczęła się masakra. Zostali zdziesiątkowani, uciekali, wyrzynani podczas ucieczki. Długo bali się wrócić na te tereny i opowiadali sobie o takiej jasnej, jasnej pani. I to jest bardzo ważny cud i przesłanie ze strony Matki Bożej dla nas, prawda, dzisiaj też aktualne. I ja napisałem taką książkę Spisek przeciwko Matce Bożej i Polsce, gdzie w jednym z rozdziałów, to są cztery, w pierwszym rozdziale opisuję nie tylko te wydarzenia, tylko opisuję, co działo się w związku z Augustem II Mocnym, bo wokół, znaczy Wąwolnica i tamte tereny były niszczone kilkadziesiąt razy. Znaczy tak jakby jakaś palone, ostatni raz Wąwolnica została spalona przez Urząd Bezpieczeństwa razem ze zwierzętami, zabudowaniami gospodarczymi, ze wszystkim w latach 40. Komuniści pozbawili ją praw miejskich. Natomiast kiedy nastał August II Mocny, zaczęły się dziwne działania wokół wokół tej figury, bo August II Mocny formalnie przeszedł, był protestantem i formalnie przeszedł na katolicyzm, zachowując zwierzchnictwo kościoła protestanckiego. Pojechał do Rzymu i obiecał, że ochrzci swojego syna i wychowa go na dobrego katolika. Nawet zawiózł tam kandydatów na nauczycieli syna, prosząc papieża o zatwierdzenie. I zyskał tym zaufanie papieża i zyskał, znaczy w kościele katolickim panowało taka radość, że takie spektakularne nawrócenie jednego z czołowych przedstawicieli protestantyzmu. I Stolica Apostolska chętnie Augustowi szła na rękę, więc on prosił o to, żeby mianować takich biskupów, jakich on tam wskaże. Byli to głównie masoni. Później jeden z nich, biskup krakowski, zaczął działać wokół tej figury, to znaczy tam zabroniono odprawiania mszy świętych, później nakazano rozebranie tego kościoła w miejsce objawień, figurę zaczęto przenosić do Wąwolnicy, to jest 1,5 kilometra, i ona wracała. Wracała na ten kamień, a oni ją znowu przenosili, znowu wracała, znowu ją przenosili, aż skutecznie przenieśli. I kiedy figura była koronowana w 1978 roku i rozebrano ją z sukienki, w którą była ubrana, żeby dokonać jej renowacji przed publicznym wystawieniem, okazało się, że to nie jest ta figura. No, czyli tamta figura wtedy, za czasów, ja to pokazuję w tej książce, za czasów Augusta II Mocnego została zniszczona albo przekazana jemu i on już zrobił z nią to, co uważał, czyli pewnie ją zniszczył. August się bał tej figury, bał się Matki Bożej. Zniszczenie figury nic mu nie dało, bo tam działała Matka Boża, a nie figura. Prawda? Czyli Matka Boża tam do dzisiaj uzdrawia i te uzdrowienia są takie znaczące. Natomiast to nie chodzi o to, że tam jest miejsce uzdrowień, tylko chodzi o to, że Matka Boża przypomina nam swoje ważne przesłanie, prawda? Że ja stanę za wami i spowoduję wasze zwycięstwo, ale nie możecie skupić się tylko na modlitwie i czekać, aż was wyrżną. No, bardzo niepoprawne politycznie objawienie, stąd wciąż wyciszane, przemilczane, tak jakby chciał tego August II Mocny Sas. I teraz tak, jakie mamy argumenty za tym, że tutaj jest to działanie masonerii? Argumentów jest bardzo dużo.
Pierwszy raz w historii masoneria europejska wszystkich rytów i obediencji, praktycznie wszystkie loże wydały publiczne oświadczenie, gdzie wspierają przyjmowanie uchodźców, domagają się nieograniczonego przyjmowania tych uchodźców, mówią, że to jest dla Europy bardzo ważne, że to ją odmłodzi, że to jej odbierze to, co jest jej wadą, a jej wadą są różne nacjonalizmy, szowinizmy, jakieś wewnętrzne skłócenie, wewnętrzne spory, że dzięki temu zanikną narody, które są no, takim utrapieniem, bo to z istnienia narodów biorą się te wszystkie kłopoty i wojny, i że wreszcie zrealizują się nasze marzenia. I dlaczego oni wydali takie oświadczenie? Znaczy to jest swego rodzaju instrukcja, prawda? Ci, którzy politycy, dziennikarze i tak dalej, i tak dalej, którzy chcą za wszelką cenę robić karierę, wiedzą, że jeżeli będą określonym panom służyć sami z siebie, to zostaną za to wynagrodzeni. Druga sprawa. Chyba w grudniu, data dokładna zapisana jest w tej mojej książce Masoneria, Islam, Uchodźcy, czy czeka nas wielka apokalipsa. Na plaży greckiej pojawił się dziennikarz amerykański, który dla dziennika jakiejś tam stacji amerykańskiej relacjonował, co tam się dzieje, i w pewnym momencie to było na YouTube, a nie wiem, czy jest, bo w niedzielę rano się pojawił, poprzednią niedzielę pojawił się na YouTube film pokazujący, jak buldożery i dźwigi niszczą piękny, zabytkowy kościół gotycki we Francji. Prawda? Buduje się meczety, niszczy się zabytki, kościoły. I po 12 godzinach ten film został usunięty. W każdym razie na tym filmie, w tym programie, w tym dzienniku telewizyjnym dziennikarz ten schylił się na piasek i wśród różnych śmieci wyciągnął książeczkę, zdziwiony, i przeczytał ją do kamery, instrukcja dla emigranta po arabsku. Zaczął iść tym tropem, okazało się, że ta broszura jest rozprowadzana wśród uchodźców na terenie Turcji. Jest podpisana, to znaczy Fundacja Społeczeństwa Otwartego jest jej wydawcą, czyli Fundacja George'a Sorosa. I zawiera mapy dojścia, zachętę do tego, żeby iść, telefony, adresy, przede wszystkim internetowe, bo jakoś tak dziwnie, że oni wszyscy mają, jak nie komórki, to tablety, jak nie tablety, to komputery. I No i teraz w każdym kraju są adresy pomocne dla tych uchodźców, które ich tam ochronią, pomogą, wskażą, doradzą i tak dalej. I mnie zainteresowało i zapisałem w książce tylko adresy polskie, ale sprawdziłem, jak to wygląda w innych krajach. I w Polsce jest dziesiątki organizacji przygotowującym Polskę do przyjęcia uchodźców na różne sposoby, prawda? Czyli są takie, które zajmują się szkoleniami dla nauczycieli, żeby nauczyciele przekazywali dzieciom prawdziwy, w cudzysłowie, i pozytywny obraz islamu jako religii pokoju, a terroryzm jako jakiś taki chwilowy margines, czy jakieś działania agresywne jako taki chwilowy margines. Są instytucje zajmujące się przygotowywaniem dziennikarzy do tego, żeby prawidłowo prezentowali islam, i są instytucje, które mają się zająć samymi uchodźcami. Na przykład w Warszawie jest takie stowarzyszenie, które ma odnóżki w całej Polsce, które się nazywa Centrum Powitania. I ono ma zapewnić opiekę prawną, informacje, pomoc przy załatwianiu zasiłków, noclegów, adoptowania się, znaczy do miejscowego obyczaju poznania, adoptowania się w tym sensie, że poznania miejscowego obyczaju i prawa. I znaczy ciekawostką taką trochę kabaretową jest to, że na razie w Polsce przygotowany jest jeden hotel dla takich niespodziewanych, zaskakujących pierwszych uchodźców i ten hotel jest prowadzony przez Stowarzyszenie Feministek i pracują w nim feministki. Także chciałbym bardzo zobaczyć, jak przyjęłyby pierwszych gości. Kiedy zaglądamy na strony internetowe tych stowarzyszeń, to jest tam oczywiście informacja o źródłach utrzymania. Podstawowe źródło utrzymania to jest George Soros, Fundacja Społeczeństwa Otwartego i Fundacja Batorego, też George'a Sorosa. A znaczy przypomnijmy na marginesie tym, którzy tego nie pamiętają, że nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że George Soros jest jednym z czołowych masonów na świecie i że jest nazywany i przez swoich, i przez obcych, to znaczy w literaturze przedmiotu, żołnierzem Rothschilda, prawda, że wykonuje jego polecenia. Co ciekawe, te wszystkie organizacje są również zasilane w olbrzymiej ilości gotówki, mają bardzo dużo pracowników, są młodzi ludzie bezpośrednio po studiach. Są zasilane przez różne organy Unii Europejskiej, przez UNESCO, przez miasto stołeczne Warszawa, czyli panią prezydent Gronkiewicz-Waltz, i przez wiele ministerstw, w tym Ministerstwo Edukacji Narodowej, Ministerstwo Pracy i Płacy, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Także tutaj ta ręka masonów już coraz wyraźniej się jawi. I Soros niezależnie od tego, niezależnie od tej akcji, prowadzi akcję nacisku na rządy, żeby przyjmowały minimum 1 milion uchodźców rocznie i proponuje różne formy finansowego rozwiązania tego problemu i bardzo wysoką materialną pomoc dla tych ludzi. No i wreszcie jakby ostatni argument. Ja zacząłem się zajmować masonerią w latach 80. Pierwszą książkę na ten temat napisałem w 93. Ona wyszła w grudniu 93 i nosiła tytuł Masoneria Polska 1993. I tam jeden z rozdziałów to jest zreferowanie książki niejakiego